Ciągły niepokój na świecie, wojny i wojny bez końca. Jakże niepewna jest ziemia, wiekiem i gniewem drgająca.
W najbliższą niedzielę 7 maja o godzinie 16 w Gościszowie, w gminie Nowogrodziec, w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej odbędzie się już szósty przegląd piosenki religijnej.
Pragnę zaprosić serdecznie na szósty przegląd piosenki religijnej, który odbędzie się w Gościszowie u nas w kościołku Matki Bożej Częstochowskiej o godzinie 16.
Organizatorem imprezy jest Szkoła Podstawowa im. Jana Pawła II w Gościszowie pod patronatem burmistrza miasta i gminy Nowogrodziec Roberta Relicha.
Wszystkich, którzy zechcieliby wziąć udział, jeszcze serdecznie zapraszamy do obejrzenia, ewentualnie do wzięcia udziału.
Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje dzisiaj świat, powiedział do nas Pan.